Witajcie drodzy. Tym razem będzie bardzo krótko. Przeczytałam artykuł do studium numer 42 ze Strażnicy Październikowej. Tytuł artykułu: Jak ulepszyć swoje modlitwy. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, od czego zacząć. Nie będę omawiała akapitu za akapitem, ale raczej odniosę się do całości ogólnie. Artykuł zachęca czytelników do analizowania modlitw biblijnych i stosowania wniosków z nich w praktyce, na przykład otwartego mówienia o uczuciach, rozmyślania o Bożych przymiotach, odpowiedniego przygotowania się do modlitwy, co moim zdaniem brzmi trochę tak, jakby to przygotowanie do modlitwy było jak przygotowanie do rozmowy kwalifikacyjnej albo jakiejś debaty, jak można się przygotować do modlitwy. No dobrze. Artykuł też zachęca do czerpania inspiracji z modlitw opisanych w Biblii, na przykład z Księgi Psalmów, modlitw Anny, Jonasza. Choć artykuł na początku zaznacza, że modlitwa nie musi być wyszukana, to jednak w artykule występuje założenie wyjściowe, że modlitwę należałoby w cudzysłowie ulepszać. Co to znaczy ulepszać? Cały artykuł jest generalnie opatrzony błędem. Modlitwa zostaje potraktowana jak jakaś umiejętność do doskonalenia, niemal jak przed wystąpieniem publicznym czy przemówieniem. To jest fałszywa rama. Modlitwa nie jest czynnością techniczną, którą można poprawić przez analizę struktury, dodawanie elementów czy uczenie się, w cudzysłowie, lepszych sposobów mówienia. Przecież artykuł ten sugeruje, zresztą nie tylko ten artykuł, ale generalnie w wielu artykułach publikowanych przez Świadków Jehowy mówi się, że jeśli trudno nam się modlić, Duch Święty może ujmować się za nami. Zatem, skoro, jak sugeruje Biblia i co cytuje często Strażnica w różnych artykułach na stronie internetowej Świadków Jehowy, Bóg rozumie wszystko, to nie ma potrzeby inspirować się cudzymi słowami modlitw. Takie działanie raczej prowadzi do proceduralnego lub mechanicznego myślenia zamiast autentycznego mówienia od serca. Bez względu, jak kto woli to nazywać, czy to jest modlitwa, czy głębokie rozmyślanie, czy medytacja. Przecież nie da się nauczyć modlitwy ani przez kopiowanie cudzych emocji, ani przez inspirowanie się cudzymi słowami, ani przez porównywanie swojego wnętrza z opisanymi tak zwanymi wzorcami pozostawionymi przez nieznane nam osobiście postacie biblijne. Nie znamy ich emocji, ani sposobu, jak wyrażały myśli. Nie znamy ich osobowości tak samo. Jedni są wylewni, Drudzy małomówni. I tak szczerze, żeby być precyzyjnym, jeśli ktoś w codziennych relacjach jest małomówny, to w modlitwie też będzie małomówny. Jeśli ktoś ma problemy z formułowaniem myśli, to w modlitwie też będzie miał tak samo. Ale to nie ma znaczenia. Jeżeli Bóg rozumie, co chcesz powiedzieć, jeśli Duch Święty wstawia się albo ujmuje się za nami, to nie ma potrzeby naprawiania modlitw poprzez wszystkie te procedury, dodawanie słów, formułowanie zdań w lepszy sposób. I każde takie porównywanie się z postaciami biblijnymi, których i tak nie znamy, może rodzić presję w rodzaju: moja modlitwa jest zbyt prosta, albo za mało głęboka, albo za mało poprawna. Tutaj widzimy też następną niedorzeczność. Artykuł opisuje osobę o imieniu Jelena, która doświadczyła tak dużego stresu, że jak twierdzi, trudno było jej się modlić. Wspomina, cytuję: Przypomniałam sobie, że kiedy czuję się przytłoczona i nie wiem, o co się modlić, to mogę czytać modlitwy sług Jehowy zapisane w Biblii, a wtedy On potraktuje je jak moje własne. Koniec cytowanego fragmentu. Nie do końca tak to działa. Nie do końca czytanie cudzych modlitw, żeby Bóg potraktował je tak jak twoje własne. Chyba nie trzeba wyjaśniać dlaczego. Inna sprawa, uważam, że podstawowy problem z modleniem się to nie jest to, czy człowiek jest grzeszny, zawstydzony po popełnieniu błędu, czy niedoskonały, tylko fakt, że ludzie generalnie mogą mieć problem do mówienia do kogoś, kogo nie widzą i kto nie odpowiada w taki sam sposób jak człowiek. To jest podstawowy problem. Również analogia z pilotem jest nieco trywialna. Powiedzmy coś ogólnie o analogiach. Analogie ogólnie są dobrą metodą w nauczaniu, bo z założenia mają przybliżyć ideę poprzez jakiś znany obraz z codzienności. Ale jeśli analogia jest zbyt oderwana od kontekstu użytkownika lub przesadnie upraszcza rzeczywistość, to może być i z reguły jest odebrana jako banalna. I tak możemy powiedzieć, przykłady i analogie w Strażnicy z reguły są banalne. Już samo założenie o pilocie i pytanie, czy będzie wahał się skontaktować dlatego, że wstydzi się, że się zgubił lub popełnił błąd, jest nietrafione. W przypadku pilota to niedobra wola lub wybór. Nie ma prawa na wstyd. Gdyby w rzeczywistości ogólnie istniała taka możliwość, że pilot mógłby się wstydzić, to ten przykład mógłby mieć jakikolwiek minimalny sens, ale niestety nie ma nawet takiej opcji, że pilot nie skontaktuje się z wieżą kontroli lotów. To procedura.
Jak to się ma do człowieka, który ma z czymś problem? Człowiek ma wolę, czy się skontaktować z Bogiem, czy nie. I nie dostanie instruktaży od Boga, tak jak pilot z wieży kontroli lotów. Pomyślcie jeszcze raz klarownie. Analogia próbuje zasugerować w kontekście moralnym. Nie wstydź się odezwać, gdy się pogubiłeś. I tu przykład pilota, ale pilot nie odczuwa wstydu moralnego. Modlący się człowiek może go odczuwać. No ale modli się mimo wszystko, tak jak potrafi, lub nie modli się. Największym brakiem w tym artykule jest to, że nie wskazuje on ani trochę na samoświadomość i głęboki kontakt z własnym wnętrzem. Tymczasem modlitwa czy samorozmyślanie nie zaczyna się od wyuczonych słów czy inspirowania się słowami innych. Stymulowanie się kawą, jak to pokazano na obrazku, aby przypadkiem nie zasnąć podczas modlitwy. Podzielcie się, drodzy, w komentarzu, czy takie instruktaże, jakie podano w artykule, mają jakikolwiek sens. Próbowaliście kiedykolwiek zastosować inspirowanie się modlitwami postaci biblijnych zamiast mówić całkowicie od siebie? To tyle z mojej strony. Do usłyszenia wkrótce.